Witam ponownie. Zaczniemy może od tego, jak zmieniła się nasza talia. Otóż zmieniliśmy kartę z żywiołu ognia na nieco inną. Już pokazuję. Wcześniej była karta, która produkowała nam 8 żywiołów ognia, natomiast ta produkuje 6, 2 żywioły światła. Dlaczego tak? Ponieważ żywioł światła jest nam potrzebny do odblokowania niektórych paneli w drzewku paneli na poziomie drugim. Ta karta była wymaksowana od początku, natomiast tą kartę fuzjami wymaksowałem, żeby dawało nam jak najwięcej żywiołów wody. No ta karta oprócz levelu poziomu nie zmieniła się. Udało nam się odblokować ekstra skill, 10% zwiększone leczenie, bardzo przydatne. Fajnie by było mieć pozostałe dwa odblokowane, no ale to później. Co jeszcze? Aha, druga talia, maksymalna ilość, no może nie maksymalna, ale bardziej wydajna talia, jeśli chodzi o produkcję żywiołów wody, 28 zamiast 20. Karta lecząca zamieniona na tą właśnie, również ilość produkowanych żywiołów wymaksowana 8. Widzimy tutaj nasze karty mają maksymalny poziom osiągnęły, dlatego będziemy się starali jak najszybciej ukończyć akt pierwszy. Wyfarmiliśmy dość znaczną ilość żywiołów. No mnie udało się 719 żywiołów wody, żywiołów ognia, 681 żywiołów wiatru, 122 światła, ciemności 808, ziemi 237 i co najważniejszy wody 2859. Jak wspomniałem o żywiole światła, jest on potrzebny do odblokowania tych dwóch paneli tutaj. Element starter, czyli ilość żywiołów, z którymi startujemy walkę, 30 potrzebne. Następny jest Clutch Fate. Jeżeli mamy bardzo mało punktów życia, nasza magia zwiększa się. Ilość zadawanych obrażeń też 30 punktów, 30 żywiołów światła. Dobra, wykorzystajmy więc te 2859 żywiołów wody. Pierwsze, co chciałbym zrobić, to ulepszyć naszą broń. Zwiększy nam to magię o 5%, break power 12, czyli o 9, atak o 13. Klikamy OK.
Następnie chcemy zwiększyć magię o 15%. 80 żywiołów wiatru, 80 wody. Ok. Break power zwiększamy. Magię znów. Zwiększymy również atak. Magię 15%, 300 żywiołów. Atak o 10. Żywioły ognia potrzebne. Myślę, że stać nas na... Nie, nie, nie stać nas na odblokowanie wszystkiego. Extended Break, już tłumaczę. Extended Break, czyli jak zużyjemy wrogowi, zbijemy wrogowi cały pasek break, ten brązowy pasek lub czerwony. Jest on osłabiony i ta umiejętność dodaje nam dodatkową akcję. Extended Break plus 1 oznacza dodatkową akcję, gdy przeciwnik jest osłabiony. Definitywnie chcemy to. Element starter, już o tym wspominałem. Czy chcemy? Chcemy. Ultimatum może nie. Ilość punktów życia, tak. Więcej punktów życia. Element starter. A. Dajmy jeszcze jeden żywioł na starcie. Dobra. Prawie 3000 żywiołów wody rozdane. Broń. Nowa broń. Co jeszcze? Aha. Dlaczego chcemy jeszcze odblokować? Gdyż przejście pierwszego aktu umożliwia nam ulepszanie kart, zwiększanie siły kart. O tym później, jak uda nam się odblokować tą opcję. Fort Pamuka. Nasz tech level aktualnie jest, nasza talia ma level 40. Widzimy tutaj poziom trudności z żółtego zmienił się na zielony, co daje nam tylko jeden mnożnik. Mnożnik razy 1, jeśli chodzi o żywioły otrzymywanie na końcu walki, więc przejdźmy do dalszych etapów. No jak widać, nasza talia jest tak silna, że następny obszar również jest zielony. Zrobimy opcję Quick Start.
Będziemy teraz dążyć do przejścia pierwszego aktu. Wydaje mi się, że jesteśmy wystarczająco silni. Nasze karty są na maksymalnym poziomie. To oznacza, nasza talia również jest na maksymalnym poziomie. Oprócz karty leczącej. Jest to karta o sile 3. Ma ona więcej możliwych poziomów niż karty o sile 1.
I'm so proud of you.
Standardowo po zalogowaniu zbierzcie Magicite. Odbierzcie prezenty. Kolejny obszar również jest dla nas bardzo łatwy. To dlatego, że sporą część czasu poświęciłem na farmieniu żywiołów wody. Tak jak już wspominałem wcześniej, żółty kolor poziomu przy karcie oznacza, że jest to maksymalny poziom w danej chwili dla tej karty. Karta healera, trzeci poziom, jest ona tego samego, na trzecim poziomie siły jest. Ta karta również jest na trzecim poziomie. Widzimy tutaj 16 level jest maksymalny dla karty na poziomie 3 przed odblokowaniem, przed przejściem pierwszego aktu. Czyli na tej karcie możemy jeszcze nabić 7 poziomów. No ale zależy nam na jak największej ilości żywiołów wody, więc skupimy się na talii, która jest nastawiona na maksymalną ilość tych żywiołów.
Jak widać, pokonywanie poszczególnych kolejnych obszarów nie sprawia nam najmniejszych problemów. Nowa karta, drzewko, umiejętność łowcy.
So tell me, Blank, did you speak with Sarah?
No i zaczęły się obszary żółte. Jest również boss na tym obszarze. Ale o tych bossach powiem w następnym odcinku. Myślę, że zakończymy ten odcinek w tym miejscu. Jak zwykle, jeśli macie jakieś pytania, uwagi, piszcie w komentarzach. Postaram odpowiedzieć się na wszystkie pytania. Do zobaczenia wkrótce.